Znajdujemy się na Krakowskiej Lidze Szkolnej, podczas której rywalizują uczniowie krakowskich szkół. Zadamy im kilka pytań. Od jakiego czasu już grasz w szachy i kto cię nauczył?
Tata i od tego roku. Od przedszkola gram w szachy mnie nauczył tata.
Od 5 lat nauczył mnie pan z przedszkola.
Tata mnie nauczył, a gram od roku.
Gram w szachy już kilka lat. Nauczył mnie tata, kiedy miałam 6. Potem miałam długą przerwę, ale teraz wróciłam z powrotem do gry.
No, nie wiem, kto mnie nauczył, ale jak miałem 4-5 lat.
Gram w szachy od 1,5 roku i tata mnie nauczył grać.
Mój brat i tata. Dziadek.
A od jakiego czasu już grasz w szachy?
Od tego, którego chodzę na szachy w przedszkolu.
Gram w szachy tak około 6 lub 7 lat. Najpierw uczył mnie mój tata, a potem pan Rafał, a potem pan Ryszard Butkiewicz.
Tata.
A od jakiego już czasu grasz?
Od 5 lat.
Zacząłem grać w szachy w wieku 3 albo 4 lat.
A
Tata mnie wtedy uczył.
Tata i gram od kiedy mi Mikołaj przyniósł szachy.
Kiedy ci Mikołaj przyniósł szachy?
Jak miałem około 4 lat.
A co najbardziej lubisz w grze w szachy?
Że jest taka ciekawa.
Wygrywać.
Wygrywać.
Że można rozruszać mózg i że jest dużo fajnych schematów i taką satysfakcję, jak się wygra partię.
No, ładne maty.
No, ostrość.
Lubisz ostre pozycje?
Tak.
To, że może coś tam mata i wygrać.
Grać do zabawy. Grać i zabawę.
Lubię grać z innymi. Lubię się w tym bawić. Po prostu lubię grać z innymi i to mi sprawia bardzo, bardzo dużą przyjemność. A najlepiej jest, jak gram z przyjaciółmi, bo to jest jeszcze większa przyjemność, ale też mogę poznawać innych kolegów, których poznałam już dwóch.
A kto jest twoim ulubionym szachistą?
Mój brat.
Wujek Daniel.
Jan Krzysztof Duda.
Jan Krzysztof Duda.
Jan Krzysztof Duda.
Super, a dlaczego Jan Krzysztof Duda?
No bo dobrze gra, jest polski.
Mój dziadziuś.
Okej, lubisz grać z dziadkiem w szachy?
Tak.
A wygrywasz z nim często?
No tak.
Hikaru Nakamura.
A dlaczego Hikaru Nakamura?
Ponieważ mój tata też go lubi.
Oboje lubicie Hikaru? Super.
Hikaru Nakamura.
A dlaczego Hikaru Nakamura?
Bo robi śmieszne rzeczy.
Jakie śmieszne rzeczy?
Że na przykład jak grał z Magnusem Carlsenem, to zagrał E4, E5, król E2, król E7, król E1, król E8 i bił remis.
Klaudia.
Jaka Klaudia?
Skoczylarz.
No chyba Duda, bo jest Polakiem w zasadzie.
Jan Krzysztof Duda, bo zaszedł bardzo daleko w młodym wieku i jest naszym polskim szachistą, jest w pierwszej 15 w świecie, więc bardzo mnie inspiruje.
A jaka jest twoja ulubiona figura i dlaczego?
Hetman, bo ma największą możliwą ilość ruchów.
Królową.
A dlaczego lubisz najbardziej królową?
Może chodzić prawie wszędzie.
Skoczek, bo można dać widły na różne figury.
Damka.
A dlaczego dama?
Bo ona się rusza w różne strony.
Okej, i może dużo figur zbić, prawda?
Tak.
Królówka.
A dlaczego królówka?
No bo może wszędzie jeździć tyle, ile chce.
Hetman.
A dlaczego?
Bo hetman ma najwięcej możliwości.
Moją ulubioną figurą myślę, że jest wieża, bo wieża jest bardzo szybka i dobrze spełnia swoją rolę na szachownicy.
Hetman, dlatego że nią zawsze można wygrywać w szachach.
Skoczek. No, z nim jest dużo możliwości, no może przeskakiwać przez inne figury.
Hetman.
A dlaczego hetmanem?
Bo się najbardziej nauczyłem nim grać.
No hetman i skoczek. Skoczkiem można jakby dobrze gdzieś wejść w jakieś zakamarki i przeszkodzić. No a hetman ma dużo możliwości i też jest dobry według mnie.
Goniec, bo można robić związania.
Skoczek, bo to koń i chodzi na literę L.
Super, dziękuję Ci bardzo. Piątka i powodzenia.